Bardzo, że do tego spotkania doszło, bo rzeczywiście Helena robi duże postępy. Mieliśmy już w swojej historii kilka dziewcząt, które rozwijały się podobnie do Heleny, może aż nie tak, jak to jej się udało. Cztery lata temu Helena się pojawiła pod moją ręką i w krótkim odcinku czasu na finale czwartków lekkoatletycznych jako dziecko jeszcze nie będące w zestawie czwartkowym, bo tam startują dzieci klas cztery sześć, Helena była w klasie trzeciej, zupełnie niespodziewanie zdobyła brązowy medal. No trochę miała szczęścia, bo koleżanka, która biegła przed nią, fiknęła przed samą metą, no ale kto biega do końca, ten wygrywa i, i Helena w ten sposób została brązową medalistką. Rok później już zdecydowanie bieg na sześćdziesiąt metrów wygrała w czwartej klasie. Później niestety uległa dosyć e, ciężkiej kontuzji z kolcem biodrowym i walczyliśmy parę miesięcy, ale walczyliśmy spokojnie z nią, nie spiesząc się do niczego. I w roku ubiegłym Helena jeszcze nie biegała w ogóle, bo miała zakaz biegania przeze mnie oczywiście, zresztą lekarzy także, więc próbowaliśmy powolutku małymi krokami i Helena zaczęła skakać w dal. No i tak skakała, że do piątego miejsca na finale czwartków lekkoatletycznych doskoczyła. No a w tym roku, no w tym roku to już jest od początku roku pasmo jej y, y, sukcesów. Pilnowaliśmy cały czas tego biodra, żeby nie było z nim żadnych problemów. No i jak na razie nie odzywa nam się, funkcjonujemy całkiem spokojnie, ale od razu powiem, my się bawimy cały czas. To nie jest jakiś wielki trening. Ale chciałbym powiedzieć właśnie, że ten finał czwartków wygrała zdecydowanie. Tydzień później startowaliśmy, czyli tydzień temu startowaliśmy w Lesznie w ogólnopolskim finale Nestle Cup, który organizowany jest przez program Lekkoatletyka dla każdego, którego ja jestem jednym z szesnastu koordynatorów na cały kraj. Helena tam także zdecydowanie wygrała. I chciałem tylko powiedzieć tyle, że tak jak tutaj pan Korotkiewicz powiedział, Helena ma najlepszy wynik w Polsce na sześćdziesiąt metrów, ale nie tylko, bo Helena ma w tej chwili ym, w swojej kategorii wiekowej najlepszy wynik w Polsce na sto metrów, na dwieście metrów i w skoku w dal. A więc ten skok w dal, który zaczęliśmy macoszemu, po macoszemu traktować na początku jako ten przygotowanie do naszego biegania, spowodował, że ona niespodziewanie stała się także czołową skoczkinią w Polsce. A więc cztery konkurencje, w których jest pierwsza i skok w dal ze strefy to jest jedyna konkurencja, w której przeskoczyła o dwie centymetry ją inna dziewczyna i ona jest druga w Polsce akurat.
Także yy, tutaj chciałem pokazać właśnie fajną pracę. Helena jest bardzo skromną, spokojną dziewczyną. Oczywiście chciałbym także podziękować mamie, ponieważ mama bardzo mocno wspiera, pomaga, ale nie przeszkadza, bo często tak jest, że rodzice tych utalentowanych zawodników to troszeczkę przeszkadzają w pracy, no bo ona już jest wielka, więc trzeba trochę więcej. Tutaj nie ma z tego tytułu. Mama akurat pokłada we mnie akurat w tym wypadku pełne, daje mi pełną swobodę działania i Helenka wykonuje skrupulatnie tą robotę, co jest fajne. Poza tym jest bardzo lubianą zawodniczką, tak w moim klubie, tak w naszym klubie, tak w naszym województwie, tak samo i w kraju. Kiedy był ten moment, gdzie ona była kontuzjowana, to muszę wam powiedzieć, kiedy jechałem do Spały czy gdzieś na zawody i Heleny w tym czasie nie było, podchodzili do mnie obcy ludzie i się pytali o nią, bo widocznie, widocznie widzieli ten, ten jej zapał, tą jej energię. Powiem wam tylko jeszcze tyle, że ja jestem gaduła, także ja mogę mówić dużo, zwłaszcza na, na temat naszych, moich zawodniczek, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że ostatnio w Lesznie była taka sytuacja, gdzie stało dwóch trenerów kadry narodowej koło mnie, kiedy Helena się przygotowywała do finałowego biegu. Kiedy ją zobaczyli, zaczęli tam cmokać, że a, to ta jedyna, która biega poniżej ośmiu sekund w tej chwili w Polsce. No i oczywiście zobaczyli jej figurę, uznali, że o, pięknie zbudowana do biegania i tak dalej. Jeden z trenerów mówi, ale ty zobacz, ale ona już od paru lat na sztandze jest. No więc tych panów musiałem troszeczkę, bo zawodnicy tej lepszej klasy, żeby osiągać wyniki, to czasami potrzebują sztangę, która wspomaga zawodników.
Tak, tak.
Helena nie wie, co to jest sztanga, także tak tym panom musiałem wytłumaczyć, że głupoty opowiadają, będąc trenerami kadry narodowej, bo Helena na razie się bawi w sport, trochę się bawi piłką lekarską, trochę biegamy, ale to nie ma jeszcze znamion czegoś takiego wariackiego, co miałoby zrobić.
Tak.
To jest młoda dziewczynka, która się dopiero rozwija i, i my musimy najpierw na to patrzeć, a nie kategoria wiek. Nas interesuje nie dzisiaj, tylko to, co będzie za rok, dwa, trzy. I na koniec tylko powiem jeszcze jedno, bo jesteśmy w przededniu Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. To nie dotyczy Heleny akurat. To jest U osiemnaście, a więc cztery lata starsza od Heleny. I chciałem tylko to powiedzieć, że na olimpiadę, żeby się dostać, to trzeba zrobić minimum. I Helena, będąca cztery lata młodsza od tych, którzy mają się dostać, w trzech kategoriach byłaby spokojnie, zakwalifikowała się w tej chwili do finałów. To po prostu świadczy o tym poziomie, który ona w tej chwili reprezentuje. No i tak jak mówię, no ja się tylko strasznie cieszę, że mam ją pod swoimi skrzydłami, że, że ona jest taka, jaka jest, że jest lubiana przez wszystkich, że nie podnosi nosa, bo jej sukces jest jej sukcesem, ale ona jest zwykłą, normalną dziewczynką, która ma dalej funkcjonować. No i strasznie dziękuję od razu Państwu, żeście docenili Ten sukces Heleny, dlatego że no ona troszeczkę inaczej chodzi do szkoły, nie chodzi do polickiej szkoły. I w związku z tym mamy problem. W powiecie powiedzieli, nie, nie można jej nagrodzić, bo ona chodzi do szkoły niepolickiej, a więc to nie ma znaczenia, że ona jest policzanką od urodzenia, tylko nie chodzi do tej szkoły, no więc nie zasługuje na taką nagrodę. Nie zasługuje także na nagrodę, jakbyśmy patrzyli na ten regulamin chociażby Urzędu Gminy, jeśli chodzi o sportowców, ponieważ lekka atletyka kadrę narodową ma dopiero od U osiemnaście, a więc no właśnie za cztery lata. A Helena już jest w tej chwili najlepsza, co się troszeczkę w regulaminach nie mieści, w regułach, ale mam nadzieję, cieszę się, że mimo wszystko jest tutaj doceniona i, i no co ja mogę powiedzieć, my będziemy pracować dalej tak jak pracujemy. Helena w tej chwili ma wolne, do, do obozu właściwie przychodzi i się bawi na treningu, bo, bo ma zakaz jakiegoś czegoś większego. My musimy trochę odpocząć, a dopiero we wrześniu będziemy dalej walczyć o następne cele.
Do, tak, także dobrze, że warszawiacy nie podkupili ją czasami.
Dziękuję serdecznie. Nie dopuścimy, ale macki są ze wszystkich źródeł, zwłaszcza ze Szczecina, z tym, że tutaj akurat to o tym, czy ona ucieknie od nas w cudzysłowie, czy nie, to będzie zależało tylko od niej, od jej mamy, dlatego że cóż ja jeden mogę. Kiedy jest dziecko niepełnoletnie, to rodzic decyduje, co to dziecko będzie robiło i mama powie nie, no to ze smutkiem pójdę do kąta, się schowam i,
Tak jest.
I szukać będę następnej perełki.
i będę szukał następnych w tym momencie. A powiem krótko, są takowe już u nas w klubie, takie perełki, które no może tak szybko nie osiągną tego, co Helena, ale dlaczego nie? Niech Helena idzie do góry, niech goni Ewę Swobodę, natomiast my będziemy przygotować jej następne elementy, żeby na Mistrzostwach Polski y, mo można było znowu powiedzieć, tak jak mówiliśmy parę lat temu, komentatorzy wychwalali Marcina Lewandowskiego, mówiąc ósemka Police, ósemka Police. Tak samo mam nadzieję, że Helena będzie nam przysparzać jeszcze dużo radości dla dobra klubu, dla dobra miasta, dla dobra rodziny swojej. Dziękuję serdecznie.
Ja chciałem, ja, ja chciałem o jedną rzecz zapytać, bo z, z tego co ja wiem, to jest jedyny taki przypadek dużych sukcesów, sukcesów w sprincie i w skoku w dal.
Tak.
I to były sukcesy Ireny Szewińskiej. Czy ja się mylę?
Tak.
Że, że nie ma takich, te, takich precedensów, to znaczy jednocześnie.
Karlulis, Karlulis jeszcze taki był.
No ale wśród kobiet?
Wśród kobiet znalazłoby się.
W Polsce, w Polsce nie było, aczkolwiek,
Mechler chyba niemiecka lekkoatletka była.
aczkolwiek w tej kategorii wiekowej jeszcze skok w dal to jest taka normalna kolej przedłużająca troszeczkę, wykorzystująca szybkość zawodnika, ponieważ Do tego wszystkiego tylko dochodzi siła nóg, która pozwoli wyskoczyć w górę i przy dobrej szybkości, a ona tą szybkość ma, daje tą, tą możliwość, zwłaszcza w skoku ze strefy, bo są dwa skoki w dal.
Amelia.
Jeden jest z belki bezpośrednio, drugi dla tych młodszych dzieciaków, czyli dla tych jeszcze takich jak Helena akurat, jest strefa metrowa, gdzie jest łatwiej, nie trzeba celować w ten punkt, czyli w tą deskę, którą wy widzicie często na mistrzostwach czy na zawodach lekkoatletycznych. Helena już ćwiczy także z deską i tak jak mówię, tutaj jest najlepsza w Polsce, ponieważ ma wyuczony ten równy krok i dzięki temu krokowi ona sobie spokojnie radzi także i ze skokiem. Gorzej jest, jak jest wiatr, no bo jak widzicie, ona do takich mocarzy nie należy, a z reguły te sprinterki to są takie napakowane dziewczyny. Helena akurat jej do, do napakowania jeszcze dużo brakuje, dlatego wiatr przeciwny czy wiatr w plecy nie zawsze akurat sprzyja, bo to trzeba wiedzieć teraz, co pokombinować, ale to już jest mądra dziewczyna, która wie, co ma wykonać, no bo jej trener to powiedział, nie? Także ona wie, co ma zrobić, kiedy ma wiatr w plecy czy wiatr w twarz i to jej pomaga. Czy na przyszłość? Nie wiem, jak to będzie na przyszłość, czy ona się na skoku utrzyma, czy, czy będzie dalej biegała, bo to na razie sto dwieście to jest ta podstawa, na razie dwieście to znowu, ja mówię o, o najlepszym wyniku w Polsce, ale dla Heleny dwieście metrów to jest historia dopiero za cztery lata tak naprawdę, bo ona w tej chwili jeszcze jest ostatni rok tak zwanym dzieckiem starszym, bo tak to się w lekkiej atletyce nazywa. Od stycznia zostanie, stanie się młodziczką i przez dwa lata będzie młodziczką i dwieście metrów nie należy do konkurencji mistrzowskich młodzików, dopiero od juniora młodszego, a więc cztery lata, żeby na dwieście można było powiedzieć, jestem na Mistrzostwach Polski na przykład, nie? A w tej chwili no po prostu próbujemy powolutku y, tą, tą y, pracę robić. I to dwieście to tak przy okazji nam skoczyło, a że wskoczyło tak, że o pół sekundy wyprzedza następną zawodniczkę w Polsce, no to się tylko cieszmy.
Okej, szanowni Państwo, później będziemy zadawać pytania, będzie ten czas. Za moment wręczymy nagrody. Ja chciałbym powiedzieć, że oprócz ciężkiej pracy, pracy klubu, zawodniczki, to wiadomo, że liczą się geny. Także geny też musiała odziedziczyć po kimś. Wiemy tu, Ryszard, doskonale, że bez jakiejś predyspozycji też nie jesteśmy w stanie za wiele zrobić.
Oczywiście.
Jak już się taki zawodnik, zawodniczka trafi, to bardzo się z tego cieszymy. Panie burmistrzu, ja poproszę o Kamila, podpowiedz mi. Tam wręczymy, będzie chyba...
Ciasno troszkę, może tutaj można.
Ale tutaj Państwo będą...
No ale...
Heleni Goleś, Heleni Goliszewskiej, zawodniczce Uczniowskiego Klubu Lekkoatletycznego Ósemka Police, wyróżnienie za wybitne wyniki sportowe. Gratuluję Ci i dziękuję Ci.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Encyklopedia cięższa od Twojej dyscypliny. <laughs> I proszę bardzo.
Dziękuję.
Jeszcze raz gratuluję. Tak, dziękuję.
Dziękuję.
Brawo. Wielkie brawa. E, zaraz wręczymy nagrodę e, panu Ryszardowi, ale pozwolę sobie tutaj, bo e, odczytać e, tą jedną. To nie jest za wynik e, zawodniczki Helenki, ale za wieloletnią pomoc przy organizacji Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych oraz zawodów sportowych organizowanych w ramach współzawodnictwa szkół podstawowych. Tej nagrody Ryszard nie odebrał, ale poproszę też pana burmistrza o wręczenie.
No właśnie byłem wtedy z Heleną w Lesznie.
Tak jest.
<laughs>
E, poproszę, Ryszard, żebyście się może z Helenką zamienili na sekundkę.
No postaram.
Żebyśmy... Tu mamy fajne miejsce dla e, mediów.
No my sobie poradzimy, my się zamienimy.
Mogą zrobić ładne zdjęcia, to też pamiątka.
Bardzo mi miło. Przyznaję panu Ryszardowi Kamińskiemu, trenerowi uczniowskiego klubu lekkoatletycznego Ósemka Police wyróżnienie za wybitne wyniki sportowe zawodniczki.
Tak jest.
Gratuluję. Proszę bardzo. I, i jeszcze jedno następne podziękowanie dla Ryszarda Kamińskiego za wieloletnią pomoc przy organizacji Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych oraz zawodów sportowych organizowanych w ramach współzawodnictwa szkół podstawowych.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
I ksiądz.
Tysiąc olimpijczyków z Kozakowiczem na czele. Gratuluję.
<laughs>
Ale bez gestu.
Tysiąc pierwsza będzie Helenka.
Niech będzie.
W następnej edycji.
Tak jest.
Ale, ale bez gestu może.
Jeszcze proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję i gratuluję.
Mamie również y, serdecznie gratulujemy. Y,
No, żeby, halo, żeby nie mama nie było w tej uroczystości. Gratuluję.
Szanowni Państwo, proponuję teraz wspólne zdjęcie, może też jakoś na tej ściance.
Ja jeszcze tylko powiem, żebyście Państwo widzieli, yy, Helena dzisiaj jest sportsmenką, ale tak naprawdę za chwileczkę stanie się wolontariuszką. W Szczecinie się odbywają, zaczynają Mistrzostwa Polski para y, olimpijczyków, para y, tych y, ludzi niepełnosprawnych ruchowo i Helena, mimo że jest y, fajną zawodniczką, to nie zapominamy także o tym, że jest także normalnym człowiekiem i dziesiątka dziewcząt z mojego klubu dzisiaj będzie jako wolontariusze przez trzy dni pracowała na rzecz niepełnosprawnych na Mistrzostwach Polski.
Brawo!
Y, zapraszam tutaj chyba na tą ścianę, zrobimy wspólne zdjęcie, bo tam się nie...
Spokojnie, ci co są, co powinni być, to są.
A, jeszcze raz pytanie musi zadać. Nie. Mów.
Pytanie było o pasję. Czy są jakieś pasje oprócz sportu?
E, no w sumie to nie ma już od kilku dni. Zakończyłam szkołę muzyczną pierwszego stopnia. E, grałam na perkusji, no i to była moja pasja, ale nie było na nią za bardzo czasu, więc zdecydowałam się przenieść na nauczanie domowe do szkoły w chmurze i od połowy lip- listopada jestem właśnie na takim nauczaniu.
O!
No i był czas na obie pasje, no ale już zakończyłam, więc mogę się skupić w stu procentach na sporcie.
A to wcześniej do której szkoły chodziłaś?
Do S P osiem, Natanowskiej. Do, a do szóstej klasy chodziłam na Piaskową.
Czyli od listopada jest.
Podobną drogę miał Lewandowski. Najpierw na Piaskowej był, a potem na Tanowskiej, także
Tak.
I,
dobrze,
Tak jest.
i, i tak samo tutaj
drodze, nie?
A można również mamę pytać?
Rysiek.
Proszę bardzo, tak.
A to jakby pani zechciała e, powiedzieć właśnie, jak e, mądrze wspierać e, dziecko, które no, wykazuje te zdolności sportowe?
Jak mądrze wspierać?
No bo pan tutaj trener mówił, że to pani to potrafi.
No to też wszystko zależy od indywidualnych cech, tak? Na początku drogi Helenki, kiedy jeszcze trenowała u trenera Sławka, ona się tym bardzo bawiła, bardzo się cieszyła, zawsze z wielką chęcią chodziła na treningi, a później, kiedy już jakby weszła w takie zawodowstwo, można powiedzieć, kiedy, kiedy już treningi przekładały się na zawody w skali wojewódzkiej czy w skali, no tutaj Szczecina, nie cisnęłam, mówiąc kolokwialnie. Nigdy nie mówiłam: Helenka, musisz być pierwsza, Helenka. Ja zawsze mówiłam: pobiegniesz najlepiej jak umiesz, bo nie ukrywam, Hela się bardzo stresowała. Bar- często: mamo, jak nie będę pierwsza, mamo, a jak y, przybiegnę ostatnia. Różne rzeczy mogą się stać. Kiedyś na lidze biegów przełajowych przewróciła się cztery razy.
Dwa.
Cztery razy, tak?
Cztery? Dwa chyba.
Cztery.
Dwa nie pamiętasz.
Cztery, tak.
Już też nie pamiętam.
Tak. Więc mądry trener powiedział: Hela, ty jesteś za szybka do tych butów, które masz, które są śliskie. Więc ja też korzystam w swojej mądrości, dziękuję za to, z mądrości trenera, więc wspieramy się, rozmawiamy ze sobą i kiedy wiemy, że Helenka ma trudniejsze dni czy słabsze momenty, oboje o tym wiemy i wiemy, jak wspierać, żeby, żeby po prostu też z takim luzem do tego podchodziła, bez napięcia, bo stres niestety...
Osiągnięcia, jakie wyróżnienia najbardziej zapamiętałaś, co było dla ciebie takie najważniejsze?
No myślę, że te trzy lata temu właśnie wygrana na czwartkach lekkoatletycznych na sześćdziesiąt metrów. Również pierwsze kółko olimpijskie, które dostałam zimą dwa tysiące dwudziestego drugiego, właśnie za to osiągnięcie, za wygraną na czwartkach lekkoatletycznych. No myślę, że też druga klasa na sto metrów. No i to osiągnięcie...
Druga klasa sportowa.
Tak. No i właśnie pobicie rekordu, który utrzymał się, utrzymywał się pięćdziesiąt lat w województwie naszym.
W szkole?
Tak.
O mamo.
Tak, na, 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 właśnie na te dwieście metrów, na, na, sto, na sto metrów pięćdziesiąt lat czekał wynik, aż Helena się nie pojawiła i ten rekord
Na sto.
Imponujące.
nie poprawiła. To jest rekord czternaście, właśnie w jej kategorii wiekowej oczywiście, dokładnie.
Nie wiem, który jest teraz najlepszym wynikiem.
No.
No i w tym roku właśnie też wygrana na czwartkach lekkoatletycznych na dystansie sześćdziesięciu metrów.
Bo to wiecie, ma się najlepszy wynik.
I to jest taka trudna sztuka psychiczna, umieć zapanować nad tym, że wszyscy wiedzą, że jestem najlepsza, z, wynika, z wynikami jesteśmy, jestem najlepsza, ale Helena może potwierdzić to, co ja zawsze jej mówię. Helena, ten wynik już był. Już go nie ma, on już jest w tabelach, a my musimy, jeżeli coś chcemy osiągnąć, musimy go powtórzyć. I tutaj nie ma zabawy, kiedy nieraz przychodzi i pokazuje trenerze, a ta zawodniczka to ma taki i taki wynik. Ma, ale w tabeli. Ona musi z tobą na tym stadionie danym wygrać, żeby ten wynik poprawić. A okazuje się, tak było teraz w Lesznie. Mieliśmy dziewczynkę, która miała... Helena pojechała do Leszna i zgodnie ze zgłoszeniami do zawodów miała piąty wynik. Będąc najlepszą w Polsce miała piąty wynik. Tak trenerzy zrobili, nie?
To w Łodzi było.
A w Łodzi było.
W Łodzi.
I w rezultacie jaki był wynik końcowy? No Helena wygrała, bo y, przełożyło się to, że ona miała uczciwie wynik, a ktoś tam podkręcił wyżej wynik, wpisał, żeby być w lepszej serii.
Bo w tabelach było wpisane czasy ze stopera, które tak naprawdę no, nie liczą się w ogóle, bo no, zależnie od tego, kiedy klikniesz, to po prostu może minąć kilkanaście setnych.
Mhm.
Przy bardzo dobrym sędzie zero
A, a może stoper się opóźniać.
Mhm.
dwadzieścia trzy się dodaje do, do, do wyniku stopera od razu, tak.
Stopera.
I to przy sprawnym y, y, sędzi, który potrafi y, zareagować odpowiednio.
Mhm. No ma refleks po prostu, nie?
Mhm.
Tutaj trener mówił, że pewnie jeszcze nie wiesz, czy wolisz skakać.
Ale biegać, bo jednak no już mam to bardziej opanowane.
Tak jak powiedziałem, jedziemy do pracy, ja sędziować, Helena wspomagać y, zawodników.
Ryszard, wejdę ci słowo, to my bardzo serdecznie dziękujemy.
Tak jest, także zapraszamy jeszcze i do spotkania jeszcze w sytuacjach, kiedy możemy również pogratulować sukcesów, które będą w przyszłości.
Wszystkim dziękuję za przybycie.
Y, nie obiecujemy, ale postaramy się tego dokonać.
Dobra. A Andrzej, proszę, halo, Andrzej.
Trzymamy kciuki. Bardzo dziękuję.